Mimo bohaterskiej walki bojowców, w ostatnich dniach kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku już wiadomo, że zbliża się nieuniknione. Niemcy stłumią powstanie. Wspomina Kazik Ratajzer, członek Żydowskiej Organizacji Bojowej. dwudziestego dziewiątego kwietnia odbyło się spotkanie zarządu żobu. To, że wszyscy spłoniemy żywcem, było tylko kwestią czasu. Zarząd zdecydował o wysłaniu kontaktów na aryjską stronę, aby spotkali się z Antkiem Cukiermanem, który był tam już od dwóch tygodni jako przedstawiciel żobu. Po wielu nieudanych próbach sam Ratajzer udał się na aryjską stronę, gdzie nawiązał kontakt z pracownikami warszawskich wodociągów. ósmego maja wraz z dwoma kanalarzami i towarzyszem z powstania Ryśkiem Maselmanem Kazik wraca kanałami do getta. Z trudem znajduje grupę niemal stu bojowców. Prowadzi ich pod właz przy ulicy Prostej pięćdziesiąt jeden. Tam dziewiątego maja ma czekać ciężarówka. Przyjeżdża jednak dopiero rano, dziesiątego, i zatrzymuje się sto metrów od posterunku niemieckiej żandarmerii. Otworzyliśmy właz, pisze Kazik Ratajzer. Ludzie zaczęli wychodzić. Pół godziny mija, ale wydaje się to wiecznością. Z minuty na minutę rośnie niepokój, rośnie też tłum gapiów dookoła. Kiedy na ciężarówce jest około czterdziestu osób, Ratajzer daje sygnał do odjazdu.
Tutaj przy ulicy Prostej dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku grupa kilkudziesięciu bojowców, pokonawszy wiele kilometrów w ciasnych kanałach, wychodzi na powierzchnię po tak zwanej aryjskiej stronie. Ewakuację organizuje we współpracy z polskim podziemiem i dowodzi nią Symcha Rotem Ratajzer, pseudonim Kazik. To brawurowe przejście jest pierwszym wykorzystaniem sieci kanalizacyjnej do walk powstańczych w mieście. Te zresztą nie ustają w maju. Strzały na terenie getta słychać jeszcze w czerwcu, a niektórzy ukrywają się w jego ruinach do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Ewakuowani z kanałów bojowcy trafiają do podwarszawskich Łomianek. Część z nich bierze później udział w walkach w Powstaniu Warszawskim, które wybuchnie w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Wtedy znów kanały warszawskie odegrają istotną rolę.
Wkrótce po ostatniej akcji bojowców, w wyniku której kilkadziesiąt osób zostało ewakuowanych na stronę aryjską, powstanie dobiega końca. Zapada decyzja o wysadzeniu w powietrze Wielkiej Synagogi nad Łomackiem. Dowódca tłumiących powstanie w getcie niemieckich oddziałów, generał S S Jürgen Stroop, pisze w swoim raporcie. Dzięki nieprzerwanemu i niezmordowanemu udziałowi w akcji wszystkich sił udało się ująć lub z całą pewnością zgładzić ogółem pięćdziesiąt sześć tysięcy sześćdziesięciu pięciu Żydów. Do tej liczby należy jeszcze dodać Żydów, którzy zginęli na skutek wysadzenia w powietrze, pożarów i tak dalej. Wielka akcja została zakończona szesnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku wysadzeniem w powietrze Synagogi Warszawskiej o godzinie dwudziestej piętnaście.
Nie wolno nienawidzieć ludzi. Czarnych, białych, krzywych, bo to doprowadza właśnie do tworzenia takich światów.